Witam! Tutaj w parku. Dzisiaj nagrywamy trzecią część chowanego, także zapraszam serdecznie. Dobra, zaczynam liczyć, a moja ekipa się chowa, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 20, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 32, 43, 34, 45, 46, 47, 48, 40. Zbyt daleko. Zbyt daleko nie mogli uciec. Poszukamy ich teraz. Otworzyłem oczy. Otworzyłem oczy i teraz szukam mojej ekipy. Tu już sprawdziłem śmietniki. I lecę dalej. Lecę dalej. Szukać ich tu. Dobra. O, tam widziałem jakąś rękę. Trzeba pobiec tam. Zobaczyć, czy nikogo tam nie ma. Już oni mogą teraz pójść naokoło. Widzę Trifiego, tam złapałem go chyba. Złapałem go na kamerze, czyli znaleziony. Ogólnie możecie wejść na Trifi35 kanał, bardzo ciekawy. Możecie wejść, zostawić suba. Ogólnie tego, ja cię widzę, <laughs> Trifi, możesz już wyjść, ja cię widzę. <laughs> Co ty tam? Co ty znalazłeś tutaj? Dzień dobry. Dobra, czyli to ty tam robiłeś tą ręką, więc ciebie mam znalezionego. Więc idziemy po resztę. Okej. Dobra. Gdzie może być reszta? Czy tutaj kogoś widać? Chyba nie. Nie widać nikogo. Trzeba pójść gdzieś tutaj. Musimy znaleźć jeszcze dwie osoby, czyli mojego dawnego kamerzystę i kogoś tam jeszcze. Kogoś tam jeszcze trzeba znaleźć ogólnikowo. I wy widzowie teraz tego chyba nie widzieliście, ale oni nie wiedzą, że ja ich widziałem za tym budynkiem. Mówię to na głos, żeby słyszeli. Może zaczną biec. Ja im dam czas ogólnikowo. Ale uchwyciłem niebieską kurtkę na kamerze, więc on jest znaleziony. Wiem, gdzie oni są. Złapałem już mojego byłego kamerzystę. Teraz została tylko jedna osoba.
Została jeszcze jedna osoba i ona jest gdzieś. Oni gdzieś tu są. Ale to muszę po cichu, żeby mnie może nie słyszeli. Dobra, mamy niebieską kurtkę, którą już wcześniej znalazłem, także witamy. Proszę odejść na kamień, a ja poszukam ostatniej osoby. Gdzie ona mogła pójść? Może pójść gdzieś tutaj. Czy ona tutaj gdzieś jest? Nie wiem, jeszcze tego nie wiem. <clears throat> Może się tutaj schowała. Znaleziona, trzecia, ostatnia znaleziona, więc to koniec tej rundy i lecimy.
Ale nie patrz.
Nie patrz, bo głowa w kamień.
Dzień dobry. Ogólnie zostałem złapany. Więc no. Ty są tutaj. Ja idę pilnować sklep. No.
Aaaa, dobra. Który? A, okej, drugi, dobra.
Jestem
No to widzowie,
<laughs> Będę kończyć.
rezultaty dwóch rund są takie, że wygrała oto ta pani w masce. Więc dziękuję i do zobaczenia.